Hej Kuba, dzisiaj przyjmujemy nocną zmianę Freddy's, prawda?
Tak, Marta. Mam mieszane uczucia, to miejsce emanuje czymś niepokojącym.
Dokładnie. Słyszałam, że animatroniki ostatnio zaczęły dziwnie się zachowywać.
Podobno Freddy przestał być tylko zabawką. Ktoś mówi, że to jego duch, a może czegoś więcej.
Mam nadzieję, że nie przesadzamy z opowieściami. Pamiętaj, to tylko legenda albo nie?
Nie wiem, ale lepiej być czujnym. Coś czuję, że tej nocy nie będzie spokojnie.
O 23 zamykamy wejścia, ale system alarmowy zachowuje się dziwnie.
Zgadzam się. Przypomnij mi, mamy standby u Anety? Może lepiej, żebyśmy byli razem.
O, Aneta już potwierdziła, że będzie na drugim końcu budynku, monitorując na żywo.
Hej, słyszałam, że na głównym holu coś się poruszyło. Animatronik Freddy stoi nieruchomo, ale jego oczy.
Co? Jesteś pewna?
Jestem! Ostatnio miałam przekłamania systemu, ale ten sygnał jest realny. Uważajcie!
Lepiej sprawdzimy, czy to tylko awaria systemu.
Kuba, wszedłem do głównej sali, czuję lodowaty dreszczyk.
Jestem tuż za tobą, Marta. Widzę cienie. Freddy stoi na środku sali, a jego maska wygląda, jakby się uśmiechała.
To nie może być normalne. A Bonnie i Chica?
Bonnie chyba już gdzieś przemieścił się w cieniach, a Chica nie ma jej na miejscu. Mogą być gdziekolwiek.
Otrzymuję dziwne sygnały z systemów. Ktoś manipuluje kamerami.
Nie mam pojęcia, ale trzymaj się blisko. Czekaj, słyszę metaliczne zgrzyty za rogiem.
Kuba, zamknij drzwi. Na korytarzu widzę odblask, jakby ktoś w kapturze.
Nie mów teraz o kapturze, Marta. Przecież to tylko opowieści o duchach. Ale czuję, że coś się zbliża.
Jestem na monitoringu. Na kamerze 3 widzę zarys sylwetki obok Frediego. Ruchy powolne i nienaturalne.
Widzicie? To się dzieje naprawdę. Zgłoście to, ale ktoś mnie blokuje.
Marta, nie dawaj się przestraszyć. To musi być jakiś błąd systemu.
Nie, Kuba, czuję zapach spalenizny, jakby coś się paliło, a dodatkowo drzwi do sali głównej zaczynają skrzypieć.
Odsuń się od drzwi, Marta. Uważaj na podłogę, mogą być ślady, których nie da się zetrzeć.
Na kamerze 5 widzę, że wszystkie animatroniki zdają się poruszać synchronicznie, ale to nie jest mechaniczne, to jakaś rytmika.
Zostańcie ze mną na zawsze.
Kuba, usłyszysz to? Nagle w tle, jakby ciche echo, słyszę głos: Zostańcie ze mną na zawsze.
Tak, słyszę, to przerażające. Marta, nie możemy tu zostać, musimy wycofać się i zablokować wyjście.
Zgadzam się, ale nie mogę zrozumieć, czy to systemowe awarie, czy coś więcej. Ktoś tam błąka się po korytarzu?
Aneta, czy możesz sprawdzić, co dzieje się z kamerami przy kuchni? Czuję, że tam pojawi się kolejne zagrożenie.
Bądźcie bardzo ostrożni. Sprawdzam pojawiające się alerty. Ktoś lub coś zamyka wyjścia.
Chica? To niemożliwe. Ile nas tu zostało?
Wygląda na to, że jesteśmy tylko my trzej. Ani jeden ucieka, ani jeden się nie schowa.
Wchodzę do kokpitu. Słyszę szumy i stukot kabli. Coś ingeruje w system alarmowy.
Marta, czy potrafisz odblokować panel bezpieczeństwa?
Próbuję, ale system nie odpowiada. To chyba celowy sabotaż.
Mam dostęp zdalny, ale również mam dziwne braki, jakby ktoś zdalnie zmanipulował kod.
Chwileczkę, właśnie usłyszałem krzyk. Chyba Bonnie wyskakuje zza rogu.
Nie oddalaj się. Udajemy, że działamy razem. Widziałam, jak przyciski migają na kontrolerze. Ktoś tutaj steruje ruchem animatroników.
Słyszę coś jeszcze ciche, metaliczne chichoty, które przechodzą przez ściany.
To niechybnie duchy z przeszłości tego miejsca, zamknięte w metalowych ciałach.
Zostańmy razem. Jeśli Bonnie już tu jest, musimy znaleźć bezpieczne schronienie.
Przesuwamy się do pokoju serwisowego. Szybko!
Na kamerze 4 widzę, że wszystkie animatroniki zaczęły zbliżać się synchronicznie. Ich oczy świecą na czerwono.
Kuba, drzwi się zamykają. Stłumione okrzyki dochodzą z korytarza.
Aneta, odblokuj system zdalnie, jak tylko możesz.
Pracuję nad tym, ale mam opór. To nielegalne modyfikacje w systemie. Ktoś lub coś blokuje każdy sygnał.
Poczujecie to? Długa cisza. Jakby samo powietrze ciężknęło od grozy.
Nie mówię o niespodziance, lecz o czymś, co przekracza nasze pojmowanie. Kto z nas przeżyje tę noc?
Chociaż system alarmowy zawodzi, musicie wiedzieć, że korytarz łączący serwis z głównym wejściem został zaplombowany. Czeka na was pułapka.
Kuba, widzę błysk światła za drzwiami. Czy to oznacza pomoc, czy kolejne zagrożenie?
Nie mam pojęcia, ale nie możemy się zatrzymać. Marta, przytrzymaj ten panel, ja spróbuję obejść system awarii.
Sprawdzam na kamerach. Rząd animatroników już jest tuż za wami. Szybko, muszą odciąć ich zasilanie.
Kuba, podłącz kabel do panelu. To jedyna nadzieja, by wyłączyć ich system.
Już to robię. Uwaga! Pojawia się silny błysk i gwałtowny huk.
Tak, ale nie na długo. Czuję, że ich energia zaczyna powracać. Ktoś tu nie chce, żebyśmy odeszli żywi.
Marta, słyszę czyjeś kroki. Czy to możliwe, że ktoś jeszcze tu jest?
Kto?
Macie chwilę, bo zaraz dołączy do was. Przygotujcie się na ostatnie przeżycie.
Ktoś nam grozi, albo to kolejna halucynacja systemu.
Nie, to realne. Wygląda na to, że ktoś kontroluje całą sytuację. Ktoś, kto zna tajemnicę Freddy's na wylot.
Ostrzegam, nie róbcie żadnych pochopnych decyzji. Może to pułapka.
Marta. W tym miejscu każdy ruch to gra o życie. Musimy działać razem, raz jeszcze jako zespół.
Sprawdzam historię tego budynku. Podobno jego właściciel, szalony mechanik, eksperymentował z duszami. Przechowywał je w metalowych ciałach animatroników.
To tłumaczy wszystko. Duchy dawnych ofiar skazane na wieczny ból. I teraz chcą zemsty.
Słuchajcie, jeśli kogoś tu napotkacie, nie pozwólcie mu oddzielić was. Razem macie większe szanse.
Nie bądźcie naiwni. Wasze działania miały być waszym końcem. Przed wami czeka finał tej gry.
To wydaje się zaplanowane. Ktoś używa technologii, aby przywołać te istoty. Nasza noc nie jest przypadkowa.
Musimy zebrać dowody i wyłączyć zasilanie całego budynku. Jeśli wyłączymy je, animatroniki stracą moc, choć może to być tylko chwilowe.
Dokładnie. Marta, ja przebiegam do głównej skrzynki zasilania. Aneta, trzymajcie rękę na pulsie systemu.
Przekazuję dane. System sygnalizuje gwałtowny wzrost napięcia i niepokojące anomalie w kodzie.
Kuba, czy udało ci się wyłączyć zasilanie?
Nie do końca. Coś regeneruje moc animatroników. To jakby ktoś z zewnątrz miał klucz do systemu.
Próbowaliście uciec, ale nikt nie ucieka z Freddy's. Zostańcie na zawsze.
To się odbywa na poziomie, którego nie rozumiemy. Ktoś manipulował każdym aspektem tej nocy.
Kuba, słyszę stłumione dźwięki. Przypominają kroki, rozmowy, jakby wiele głosów rozmawiało jednocześnie.
Za drzwiami serwisu Marta. Nie mam pojęcia, czy to prawdziwe ofiary, czy echo cierpienia dawnych dusz.
Musimy działać. Razem z Anetą utrzymujmy łączność. Nie możemy dać się rozdzielić.
Już pracuję nad ominięciem zabezpieczeń systemu. Każda sekunda jest na wagę złota.
Powoli wyłączam zasilanie główne. Czuję, że energia zaczyna maleć.
Uważajcie, bo animatroniki mogą reagować na każdy najmniejszy ruch.
Wasza walka jest daremna. Freddy czeka na was, by przypomnieć, że nikt nie ucieka od przeszłości.
System wskazuje, że mamy ostatnie sekundy. Kuba, wyłącz zasilanie w pełni.
Robię to!
Czy czujecie zmianę? To już inne, bardziej ciche.
Tak, zasilanie praktycznie wyłączone. Animatroniki jakby straciły życie.
Mam tu ostatni komunikat.
To jeszcze nie koniec. Freddy czeka.
Kuba, musimy wyjść, zanim znowu coś się odbudzi.
Idziemy razem. Ruszamy ku wyjściu. Pamiętajcie, każdy krok musi być wspólny.
Monitoruję drogę. Wszystkie kamery wskazują wolne przejścia. Uważajcie na schody, mogą być pułapką.
Ktoś jeszcze tu jest? Słyszę ciche szepty, jakby tłum dawnych ofiar nawoływał do zemsty.
Nie zwracajcie na nie uwagi, to echo przeszłości. Razem wyjdziemy.
Zebraliśmy wszystkie dane. Udane wyłączenie systemu udało nam się zatrzymać opętanie. Niech ta noc pozostanie przestrogą dla tych, którzy próbują igrać z siłami, których nie rozumieją.
Wysłaliśmy dane do specjalistów. Ta noc była koszmarem, który nigdy nie powinien się powtórzyć.
I pamiętajcie, nigdy nie jesteśmy sami w Freddy's. Razem zawsze.
To jeszcze nie koniec.